Siemandero, z tej strony DragoN. W dzisiejszym odcinku zagramy Minecraft jeden kropka zero kropka zero i to jest pierwsza wersja Minecrafta. Już tak naprawdę wersja Minecrafta, bo tamta wers- tamte wersje to były prolog. I jak wiecie, e, wypuściłem trailer, e, on za niedługo znika, bo... bo ma prawa autorskie, dlatego żeby... Dlatego jak chcecie zobaczyć, jak wyszedł, to p- zanim e, to obejrzycie, no to w- wejdźcie sobie najpierw na ten trailer, jak nie oglądaliście. E, będzie na końcu filmu, ale na wszelki sobie zastopujcie i wejdźcie sobie na ten trailer, bo prawdopodobnie em, po tym odcinku, e, jak będę chciał nagrywać drugi odcinek, no to go już nie będzie. Dlatego wchodzimy na single player. E, ja tutaj testowałem, co, e, czy działa wszystko, czy ten. Bo to też jest stara wersja, wiecie o tym. Dlatego tak, world name survival. No i nazwiemy sobie, nazwiemy sobie. Dobra, no to create new world. Jestem ciekawy bardzo. Uff, building terrain. Okej, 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 rozumiem. Mm, może ja to nagrywam w e, dzień, który. E, o kurde, ale ladże, ale ladże, ale ladże, ale ladży. Ale ladży, ale ladży. Okej, okej. Sprintu nie ma. Sprintu, no bo wtedy chyba nie było sprintu, dlatego jak będzie powoli, to przepraszam. Wykopiemy sobie pierwsze drewno z pierwszej wersji. O kur... Nie drewno, co ja... Dobra, teraz będę pisać memy. Memy lub bekować. O, jestem zniszczony u widzów. Jestem zniszczony. A tam są e, owieczki? Może spotkamy Herobrine'a, kto wie, ale wiecie, nie na której wersji spotkali. Może spotk- zobaczymy. Mm, Chcę, żeby to działo. E, options, music. O kurde, ale zladży. Czasami będzie ladżyć, bo komputer chyba nie jest przystosowany do tej wersji. Widzowie, em, nie będzie słychać głosu, bo coś mi się zepsuło. Dlatego przepraszam, że nie słyszycie głosu. Mojego skina nie mam, nie wiem, jak to naprawić. Może na następnym e, odcinku może będę miał skina. Chciałbym mieć skina. Okej, po... zwiedźmy sobie. E, powinny być drzewa, ale ja drzew nie widzę. Jesteśmy na, na jakiejś łące. O, jest problem, bo nie mogę biegać. No. Mm. Wypadałoby jakieś jedzenie.
Kurde, no i przez te głupie lagi, no nie mogę zabić owce. Rozumiecie to? Nie wiem dlaczego. Lagi mam nadzieję, że na następnym odcinku nie będzie. Bo jak będzie, to przepraszam. Kurde, no i lagami nie mogę. A tak to dawno bym cię zabił. A zapom... Czekaj, czekaj, czekaj. A, czekaj, czekaj, czekaj. Chwila. Tu nie ma tego nożyka, okej. Dobra, to ja mogę spamić tu. Okej. Mamy jedzenie jakieś. Ale drewno i tak potrzebujemy. Mamy jaskinię, ale drewno potrzebujemy. Przynajmniej co mamy jeść. Mamy co jeść, przynajmniej. I będzie, mam nadzieję, że ciekawiej, bo mam nadzieję, że nie jesteśmy na wyspie, bo jak jesteśmy, to będzie mi smutno. No. Ile krów jest? Kurde. Dobra, mamy to. Ej, mam nadzieję, że tu przynajmniej będzie, ale najpierw zabijmy owca. Mamy to. Jeden. Dwa. I dwa. Mam... Tutaj nie ma co, bo to są chyba inne. Za... Nie wiem, czy oni zrobili kolorowe te. Ale nie będę ryzykować. Przepłyń. Pustynia, serio? Dobra, weźmy kilka mm, piasku, żeby, nie wiem, zrobić domek przynajmniej ze szkła, ale jak nie będziemy mieli kamienia, a kamień trzeba mieć e, kilof, żeby wykopać, a żeby mieć kilof, to trzeba mieć drewno. Dlatego no, mm, weźmiemy sobie tego kaktusa, może barwniki. Okej, będzie... Dobrze trafiliśmy, proszę, powiedzcie mi, że pod tym będzie... E, ka- no i ma? Powiedzcie mi, że będzie... Czy to... Mam nadzieję, że to nie jest takie dla wyglądu to, co by dodali i mam nadzieję, że pomyśleli, że dali...
Okej. Mm. Będziemy szukać, nie? Strukturę chcę. Mm, ściąż. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Za dużo tego jest, to uzbieram po prostu takie dziesięć. Raz, dwa. Raz. O kurde. Raz. Nie mamy. Nie, nie opłaca się zbierać. I ostatnie. I idziemy przez siebie. E, dobrze, że mamy jedzenie, bo tu wątpię, że e, e, zwierzęta będą. Chyba nie podawali tutaj. A, tu jeszcze prawej ręki nie było, kurde. Ojej. Ojeju. Dobra, widzimy. Taki lektor będzie. O kurde, o kurde. Dobra, tutaj zamieszkamy sobie, ale to jest nasza pierwsza... To będzie, to jest nasza pierwsza ta... Mm, nie serwer, Boże, co ja mówię. Mm, wioska, siema! Ja cię nie będę, może nie chcę, nie wiem, co ty tam robisz. O kurde. O kurde, nie wiedziałem, że tym przyciskiem do rozwalania też się da roz... otwierać. Siema! Ej, dobra, nie będę wam przeszkadzać. Mamy jedzenie. I let's go! Ej, odrobinkę się czuję, jak, jak gram P na P S trzy, tylko na P S trzy macie, e, że nieskończony ten świat. Nie, bez skończonego świata macie barierę, a tutaj no nieźle, nieźle powiem wam. Mm, jak to oglądacie, mm, jak pod tym filmem będzie, po tym, po tym filmie dzisiaj, jak wbijecie dziesięć łapek w górę, wrzucę kolejny odcinek z Minecrafta, ale to jest challenge. Ajajaj, ciemno się robi. Zobaczymy. Ej, tu jest kowal, prawda? A, nie dodali jeszcze tego. Ale mamy to. Tylko... O kurde. Ciemno się zrobiło, a my nie mamy owiec. Mhm. Uciekaj, uciekaj.
Nie macie łóżka jeszcze? Serio? Siema, siema, siema. Tam by- nie byliśmy chyba. O, drewno! Muszę pożyczyć od was drewno, bo... Bo w ogóle nie mam drewna, a wy żyjecie na tym. Tu niestety e, mało jest tych. E, jak się to nazywało? Mm, skrótów klawiszowych minecraftowych. No, mm, tylko wykupujemy. O kurde, o kurde, o kurde. Sio, sio, sio. I co, wariacie? No nie dosięgasz. Trzeba było podskakiwać? Trzeba było? A czek. A. Okej. Dobra. Przypomnę. Nie! Rozwalą mnie! Uch, szybko zabudować, zabudować. Pyk, pyk, pyk. Przepraszam. Wykopiemy. Pyk, pyk. Dobra, teraz tak. Pyk. Pyk. Okej. Tutaj nie ma skrótów klawiszowych, dlatego wiecie. Mam nadzieję, że wam spodoba się ten odcinek. Jest bardzo fajny. Mam nadzieję. Dla was, dlatego co? Yy, dobra. Czemu wy się nie chowacie? Nie, no nie umiem ich rozwalić. Zginąłem? Co jest?
E, damy sobie create now, a, bo mi się już nie chce nazywać, ale rozumiem, jak zginę, to jest jak hardcore, powiedzmy. Ale przynajmniej na lepszym e, ten. Okej, nie mogę teraz tak, wiecie, muszę. Ale nie miałem jak, miałem głupiego, niefajnego spawna, powiem wam. Tylko wiecie. Ale to bardzo mnie zdziwiło, a to bardzo. Jesus. Dobra, bierzemy to. Pyk. Pyk. I jeszcze to. Jeszcze ostatnie sobie wykopiemy. Ale bardzo szybko się to wykopuje. Ej, dobra, to ja przy- nie wiedziałem, kurde, to ja naprawdę muszę uważać. Przepraszam za mój błąd, ale ja pierwszy raz to gram, dlatego ja się uczę. Ja nie wiem, jak kiedyś się ten... Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo ja nie wiedziałem, ja zdziwiony byłem, dlaczego mnie wywaliło. A, a jednak coś takiego. Wiem, nie, nie powinno się na starcie, ale ja nie wiem, kiedy znajdę... O, mogę zawsze tak zrobić. Hm, zapomniałem. Ja już wiem, jak znaleźć pierwsze diamenty. Pierwsze diamenty, żeby znaleźć, to trzeba ten... Mm, nie pamiętam nawet już. <laughs> Dobra, pyk. Wykupujemy. Dobra, to wykupujemy, to. Mamy tyle tego. Wykupimy sobie to. Czy nie? Mam tak robić, czy spamić? Ile ci za... O, czekajcie. Ile hitów ci zadam? Ra... Raz.
Dwa. Dw... Okej, dwa. Gdzie jesteś, owco? Uciekła mi. Ty tu jesteś, okej. Nie opłaca mi się spamić, nie wiem, ja będę tak robić jak oryginalnie. Bo mi jest bardziej wygodniej, nie wiem. Napiszcie, bo ja to pierwszy raz gram. E, starsza wi- e, powiem tak, starsza widownia lub nie widzowie, tylko osoby, którzy naprawdę grali jeden kropka zero i to oglądacie ciekawości, proszę napiszcie w komentarzu, co ja źle robię, co dobrze, bo jak dotrwaliście do dokąd... O kurde! Ale fajnie. Mamy tego. Mm, wioskę i proszę, powie- napiszcie mi w komentarzu, co ja źle robię, bo wiecie, ja pierwszy raz to gram. O, kopalnia jest, okej. Ale duża wioska, okej. Ale fajnie. O kurde, jak to, ja, to, to coś takiego było w, mm, na, e, w Minecraft P S trzy, dlatego fajnie. Przynajmniej wiem, co jest. O kurde! O kurde! Tylko nie to. Ale mamy żelazo, dziękuję. Mamy żelazo. Ale dawno, ale ej dobra, to tak fajnie wyglądało te żelazo. Nie wiem, dlaczego oni to zmienili. Żeby było trochę tak realizmu, ale to tak ładnie wyglądało. Taki, czuję vibe, naprawdę, czuję taki vibe. Pyk, pyk. Ej, to tak naprawdę dziwnie to wygląda. To nie wygląda jak oryginał. Ale okej. Okej. I tylko nie spadnąć. Nie spaść. Okej, pyk. Co mamy? Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Nie mogę, jesteś bez bro... Bez bro... Kurde, jak to... Idź to... Nie! Przepraszam, przepraszam. Sorry, sorry. Sorry. Chyba nie, nie macie metody... Ee, metody tej, jak się to nazywało? Rozpowiadania o mnie. Okej, co tu mamy?
Tu nie było tego. Okej, tutaj idziemy płynnie. O kurde. Ej, czekaj, czekaj, czekaj. O kurde. To jest to, pamiętaj. O nie. Zapomniałem. Sprintu nie ma. Ale wiecie, co ja tu kiedyś robiłem? Ja tu kiedyś robiłem mm, na P S trzy. Yy, nie, na pewno chyba to nie było u was. Nie było na tam, gdzie nagrywałem. Bo to było inna wioska. Ale pamiętam, że na tym robiłem. Ja chcę tu zamieszkać. Muszę, muszę to zrobić to samo, co wy kiedyś, że robiłem sklep, który... Kurde, mikrofon mi skle- e, spadł. Sklep, e, kowa... Nie, e, sklep z rzeczami diamentowymi i innymi e, zbrojenia, dlatego ja chcę to zrobić, bo stare czasy mi przychodzą. Ukradłem to, okej. Okej. Co tu mamy? Nic, okej. Łóżek nie mamy. Tutaj chyba nie dodali łóżek. Słabo, bo nie mogę się... A tu nic. Okej, tu nic. Okej. Ale duże to, bardzo duże z- wygenerowało mi. Ale wypadałoby już znajdować. Najpierw... Mm, pomogę ci, stary. Pomogę. Pek, pek, pek. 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 Masz. Nie! No debil. Co mu się... Ej! Ja zbagowałem grę! A. Już nie. Skacz! A, już nie skacze, niemiły kolega. Mm. Okej, okay, bardzo ładnie to wygląda. Ja chcę tu osiedlić się. Wiem, że powtarzam się, ale zamieszkajmy, zamieszkajmy tutaj. Mhm, zamieszkajmy tu. Da się to przepalać? Nie, nie da się. A tym? Da się. Okej. Nie skacz! Boże, ja bardziej ogarniam niż ty, typie. Okej, pyk, pyk.
Aha, dobra, nie sko- skoczyłem, ale nic się nie stało, widzicie? O, dobra, przepraszam. O kurde, ciemno się robi, ciemno. Ajajaj. Mm, na pewno odchodzimy od creeperów. Ja bym tu przecież... Mamy trzy. A kilof zrobimy. Kilof, żeby mi wykopać diamenty. Rozumiecie? Diamenty są ważne. Mam kolegę tutaj, jak widzicie. I jak przejdziemy tą noc, no to... Mm, e, no to będzie koniec odcinka, jak przejdziemy. Żeby było ciekawe, to powalczymy, ale ja nie chcę aż tak zginąć. Bo zdziwiło mnie, nie wiem, napiszcie, dlaczego to coś takiego się stało. Ale okej, mamy jedzenie, musimy stworzyć. No dobra, to dajmy tutaj. Tutaj. A ja po prostu może nie miałem spawna. Może też coś takiego wyszło, dlatego. Pyk. Pyk. Mamy jakieś jedzenie, powiem wam. No sio! Okej. No to wykopuję. No nie ma potworów, nie widzę. Hm. Ciekawe. Bardzo ciekawe, bo chcę walczyć. A nie mam jak. O kurde, kurde. Widzimy się, jak spotkam e, tego. O kurde, szkielet. Oh Jesus, man. O nie, nie lubię w tej wersji szkieletów. Tak, nie. Dobra, czyli trzeba spamić. Jest. O kurde, nie. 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 Czemu ty skaczesz? Jest. Uff. Jemy, jemy, jemy. Nie mam jak jeść. Zdechnę za chwilę. O kurde. Oh no.
Oh no! Spadaj! Ty złolu jeden! Ty złolu! <laughs> Złolu! Nie, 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 nie. Ja nie jestem śmiertelny. Co jest? Nie! Ucieczka! Uc- nie! Uff. Uff. Ale było blisko. Nie mam jak się uleczyć. Zginę, koniec rozgrywki. Ajajaj. Nie! Zostań! Idź sobie! Dobra, zostawił mnie. Ajajaj. Było ciężko. Ile będzie jeszcze trwać? Hmm. Okej, w trakcie tego sobie zrobiłem. Nie wiem, co ja mam mówić. O kurde. O kurde. A masz, zombiaku jeden. Okej. O kurde, szkielet. Tylko nie szkielet. O kurde. Zostaw mnie. Zo- o kurde. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Na, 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 na. Uff. Siema. Się tylko uleczę, jak mi się uda. Ja się nie leczę, kurde, ja się nie leczę. Ajajajajaj, zostaw mnie, zboczeńcu jeden. Nie. Nie, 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 nie! Nie. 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 Błagam.
<gasps> Nie, nie. Nie jestem tu bezpieczny. Nie jestem. Widzowie, mm, w następnym odcinku y, przeczekam, y, zanim y, odcinek na, zacznę drugi, przeczekam tutaj, bo mam plusika na czole. O nie, jestem, o nie, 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 nie. Dlatego widzowie, y, jest problem, bo mm, nie umiem grać na takiej wersji, wiecie, ja jest- nie jestem przyzwyczajony, tu trzeba spamić. Muszę się na nowo, ja się tu uczę na nowo, rozumiecie? Uczę się tu na nowo. Dlatego, no, dlatego widzowie, zostawcie łapkę w górę. Kolejny odcinek z drugiej części, no tutaj dajmy takie pięć łapek w górę i to będzie od razu druga część e, z Minecraft jeden kropka zero. Bardzo się boję, bardzo się boję, bo tutaj, bo jak mam zginąć, mus- w następnym odcinku szukamy, mm, e, po prostu musimy znaleźć ple-, nie plecak, tylko łóżko. Nie znaleźć, tylko stworzyć łóżko. No, dlatego po tym odcinku e, będzie, jak to oglądacie, będzie reakcja na taką piosenkę, dlatego zapraszam, albo już jest, bo wrzucam teraz dwa naraz. Dlatego no, zapraszam. Narka.